Dzień dobry, mili Państwo. Właśnie minęła godzina 18. Rozpoczynamy dzisiejszy serwis informacyjny. Przyznam się, że jestem troszeczkę zbulwersowany. Za chwilę się Państwo dowiedzą dlaczego. Chodzi o rzeź wołyńską. Za chwilę odniosę się do bardzo ciekawego tematu. Prawdopodobnie nie wszystkim ten temat jest znany, a cała sprawa powstała ponad 20 kilka lat temu. To są jeszcze decyzje, które były dawno, dawno temu podejmowane, również finansowe, i które zawstydzają Polaków do dnia dzisiejszego. Zaraz Państwu o tym opowiem. To jest bardzo ciekawe zagadnienie i zaczekam tylko, aż więcej nas będzie. Tak, już cyfry idą do góry. Na początku chciałem tylko, no oczywiście pozdrawiam wszystkich, widzę Państwo piszecie do mnie. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Staś Nel, pozdrowionka. Niech tak będzie. Proszę Państwa, dzisiaj jest taki dzień, to dla tych z Państwa, którzy słuchają w Stanach Zjednoczonych, bo to zawsze wywołuje emocje, gdzie dolar amerykański osiągnął najwyższy możliwy poziom za polską złotówkę. Trzeba w tej chwili za dolara zapłacić 4 zł i 83 grosze. Oczywiście kursy są bardzo płynne i może w tym momencie, w którym ja to mówię, już troszeczkę się zmieniło. Nawet nie wiadomo, czy na gorsze, czy na lepsze. W każdym bądź razie euro tak samo zrównało się z ceną dolara w Polsce, bo też trzeba było zapłacić 4 zł 83 grosze za euro, czyli że euro bardzo spadło, a dolar bardzo pnie się do góry. Jak tak dalej pójdzie, to niedługo za dolara będziemy płacić po 5 złotych. A bym się nie zdziwił w ogóle. Pomału, proszę Państwa, wkraczamy w temat bardzo poważny. Muszę się do tego odnieść, dlatego że sytuacja jest poważna. Jeśli chodzi o to, co mówiłem wczoraj o prezydencie Zaleńskim, że wszyscy żeśmy czekali na to, żeby no przeprosił za rzeź wołyńską czy coś, żeśmy się tego oczywiście nie doczekali. W stosunkach z Polską osiągnęliśmy najwyższy poziom zaufania i współpracy, oświadczył Wołodymyr Zełenski. Skomentował w ten sposób projekt ustawy o specjalnym statusie dla obywateli polskich na terytorium Ukrainy.
Mimo płynących wcześniej sygnałów nie potępił rzezi wołyńskiej. Proponowana ustawa nosi nazwę o ustanowieniu prawnych i socjalnych gwarancji dla obywateli Rzeczypospolitej Polskiej znajdujących się na terytorium Ukrainy. Powiedział Zełenski, proponuję dać naszym polskim braciom możliwość legalnego pobytu w Ukrainie przez 18 miesięcy, prawo do pracy, możliwość prowadzenia działalności gospodarczej, nauki na naszych uczelniach, korzystania z usług medycznych, powiedział przywódca Ukrainy. Tak by było w skrócie. I teraz, proszę Państwa, powiedział to w rocznicę, tak? To było wczoraj, była rocznica. Ale ja Państwu powiem coś. Nie chciałem prezentować dzisiaj tego zdjęcia, dlatego że Państwo sobie sami zobaczą, a może zaprezentuję je jutro. Dlatego, że Polacy też nie są tacy odważni. Powiem wam, o co chodzi. Dawno temu w Stanach Zjednoczonych, 20 parę lat temu, Polonia amerykańska w USA zbierała się na pomnik rzezi wołyńskiej, który został wykonany przez wybitnego artystę plastyka, zmarłego Andrzeja Pityńskiego. Pamiętacie Państwo, że Andrzej Pityński już zrobił jeden pomnik żołnierza przebijanego bagnetem, który stoi chyba do tej pory w Stanach Zjednoczonych, ale na zamówienie Polonii Amerykańskiej i narodu polskiego wykonał ponad 20 lat temu pomnik, który się nazywa Rzeź Wołyńska. Powtarzam, Andrzej Pityński. Proszę sobie wejść na internet i zobaczyć, jak wygląda ten pomnik. Politycy w Polsce przestraszyli się tego pomnika. Ponad 20 lat pomnik czeka w hucie, żeby stanąć na ziemi polskiej, żeby zostać przewieziony i stanąć na ziemi polskiej. W zasadzie nie wiem, czy on już nie jest na terenie Polski, bo tak moje informacje daleko nie sięgają. Natomiast żadne z miast, żaden z polityków nie zdecydował się na to, żeby ten pomnik stanął w którymś z miast na przykład.
Podobno miasto Jarocin zdecydowało się, żeby ten pomnik tam stanął. Dlaczego ten pomnik nie może stanąć przez ponad 20 lat w Polsce? Żeby ludzie zobaczyli ten pomnik. Jest to arcydzieło, proszę Państwa, zmarłego Andrzeja Pityńskiego, który wykonał tak ten pomnik, że zapiera dech w piersiach. To jest arcydzieło, proszę Państwa, które zostało jakby stworzone, bo on nie miał pieniędzy na to żelazo, stal, brąz i cała Polonia amerykańska, nie tylko Polacy również, składali się na ten pomnik. To były ogromne pieniądze. I ten pomnik cały czas czeka. Dlaczego on nie stanął jeszcze w żadnym mieście? Ano dlatego, proszę Państwa, że najpierw trzeba go zobaczyć. Andrzej Pityński, tytuł pomnika Rzeź Wołyńska. Proszę sobie zobaczyć na internecie, co ten człowiek zrobił. Wykonał arcydzieło nieprawdopodobnej treści. To, że w przesmyku krzyża jest nabite na widły dziecko, to jest jeden z takich elementów tego pomnika, który jest no, tragiczny w swojej wymowie. Ale na tym pomniku są symbole, jest symbolika polska, są ważne nazwy i ważne słowa. Poza tym w dole pomnika znajduje się rodzina wołyńska. To, co tam jest umieszczone w tym pomniku, tak jak to wygląda, gdzie w przesmyku krzyża u góry, gdzie była głowa Chrystusa, bo ten krzyż jest na prześwit, jest nabite dziecko na widły, proszę Państwa, i to, w jaki sposób ten pomnik jest zrobiony, to po prostu zwala z nóg. Ktoś, kto podchodzi po ten pomnik i go ogląda, to przeżywa to, co tam było. No to wyrost artysty zmarłego Andrzeja Pityńskiego jest nieprawdopodobny. To, co on zrobił, jest rzeczą wyjątkową, która pobudza to, czego już wielu nie pamięta, wielu chciało zapomnieć i to, czego powinniśmy się nauczyć z historii. Przekazuje ból z tamtych czasów. W jego dziele artysty jest wykazany ból. Dlaczego ten pomnik przez dwadzieścia kilka lat nie stanął w Polsce? Ano dlatego, proszę Państwa, że politycy się go boją, przestraszyli się go, włodarze miast, prawdy się boją.
Po prostu. Polonia amerykańska, żeśmy się składali wszyscy na ten pomnik. I co? I najpiękniejsze dzieło, jakie mogło powstać, żeby uhonorować ten czas właśnie rzezi wołyńskiej, stoi zapomniane w jakiejś hucie gdzieś i czeka na swój moment. Politycy wygłaszają piękne mowy, tak jak prezydent Polski wziął w zasadzie w obronę prezydenta Zełenskiego na przemowie dotyczącej rzezi wołyńskiej. Opowiadał różne rzeczy, które, jak ja słyszałem, to no jakby tłumaczył go, prezydenta Zełenskiego, dlaczego on nic na ten temat nie powiedział. Bo nie powiedzą Ukraińcy, nie wyrzekną się Bandery. Tak ja to widzę. Natomiast ten pomnik powinien jak najszybciej stanąć w Polsce. Przypominam, Andrzej Pityński, Rzeź Wołyńska. Proszę sobie zobaczyć ten pomnik. Nie uwierzą Państwo, co będziecie oglądać. Na internecie jest mnóstwo obrazków tego pomnika. Dzisiejsze orzeczenie, mamy orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, które wywróciło Unię Europejską i Komisję Europejską. Oni się tam poprzewracali i po prostu wyrywają sobie teraz włosy z głowy, oczywiście w cudzysłowie. To zła wiadomość dla wszystkich w Europie, tak piszą media mainstreamowe. To jest doskonała wiadomość dla spółki Nord Stream 2 i jego jakby przewodniczącego Gerharda Schrödera, byłego kanclerza Niemiec. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał wyrok. W skrócie oznacza, dlatego że nie będę się w tej chwili wchodził, proszę Państwa, w te kwestie meandrów prawnych tego wyroku, dlatego że one dotyczą spółek międzynarodowych Unii Europejskiej. Gdybym ja to Państwu przeczytał, niewiele byłoby wiadomo, mogliby Państwo tego nie zrozumieć. Ja powiem generalnie, co oznacza ten wyrok. W skrócie, że w ramach prawa europejskiego Nord Stream 2 może się skarżyć o to i zaskarżać te decyzje, żeby dochodzić swoich racji, jakiekolwiek one by nie były. Bo Nord Stream 2 to jest funkcjonujące przedsiębiorstwo w Unii Europejskiej.
Ten wyrok jest bardzo niekorzystny w konsekwencji dla rynku europejskiego. No tak piszą media głównego nurtu, gdyż okazało się, że Nord Stream 2 składa kolejną skargę i składa ją skutecznie. To znaczy, że wygrywa w procesie przeciwko Komisji Europejskiej i neguje ostatnią dyrektywę energetyczno-gazową, jaka jest w Unii Europejskiej. Tłumaczył to, bo to są bardzo ważne elementy prawne, były prezes PGNiG. To oznacza dla Ukrainy katastrofę, katastrofę, bo co to oznacza? Że Nord Stream 2 może zostać uruchomiony. Sąd nakaże. W momencie, w którym ruszy, stanie się coś, o czym warto wiedzieć. Będzie to, proszę Państwa, tranzyt, który Nord Stream 2 przejdzie, będzie szedł gaz do Niemiec. Oni w tej chwili mieli taką sytuację, za chwilkę opowiem, z Nord Stream 1. Natomiast jeśli nitką Nord Stream 2 pójdzie gaz, zostanie zatrzymany tranzyt przez Ukrainę gazu. Całkowicie Rosja zatrzyma. Ukraina straci gaz rosyjski i stanie przed widmem zamarznięcia w zimie. Totalnego. To, co się ostatnio wydarzyło, Kanada przysłała turbinę, mimo tych sankcji, do Niemiec. Więc żeby naprawić Nord Stream 1, bo tam się turbina zepsuła. Jak się dowiedział o tym Zełenski, no to oczywiście w przemówieniu powiedział, co o tym myśli. To jest niedopuszczalne, tak? Że Kanada wysłała tą turbinę do Niemiec, żeby ten rurociąg naprawić Nord Stream 1. To takie państwo macie w tej chwili informację ode mnie, że po prostu Trybunał Unii Europejskiej, Sprawiedliwości Unii Europejskiej zadziałał przeciwko Unii Europejskiej. Może się zdarzyć, że Nord Stream 2 zostanie uruchomiony i wówczas stanie się to, co przed chwilą powiedziałem. Zostanie zatrzymany tranzyt gazów przez Ukrainę. On jest tylko dlatego, że odbiorcy jeszcze są na zachodzie i tam on jeszcze funkcjonuje. Proszę Państwa, <clears throat> Chodzi o wcześniejszą wypowiedź Lecha Wałęsy dotyczącą ograniczenia populacji Rosji. To, co mówił, żeby ograniczyć populację Rosji ze 144 do 50 milionów. Na to jest riposta w ostrym tonie zareagowała rzeczniczka rosyjskiego MSZ Maria Zacharowa. Odpowiedziała Lechowi Wałęsie w Telegramie, że ja jeszcze powiem tutaj, żeby przytoczę słowa Lecha Wałęsy, żeby ta wypowiedź miała jakby całość, więc laureat pokojowej Nagrody Nobla, były prezydent Polski Lech Wałęsa wezwał do zredukowania Rosji do 50 milionów ludzi. Uważa, że aby osiągnąć bezpieczeństwo na świecie, Rosja musi zostać rozczłonkowana. Ona mówi, Zacharowa, a argumenty, które on użył, są w stylu maniaka ukraińskiego nacjonalisty Czikatiło, który między fizyczną redukcją populacji a zjedzeniem rozczłonkowanych ciał marzył o życiu jak w Polsce, dodała Zacharowa. To powiedziała Zacharowa. Andrzej Czikatiło to Ukraińcy seryjny morderca ukraiński, znany też jako rzeźnik z Rostowa, oskarżony o 53 zabójstwa w latach 78-1990. Widzą Państwo, jakimi oni się posługują epitetami w stosunku do siebie, jakie porównania wyciągają Rosjanie w stosunku do, nie wiem dlaczego on takie rzeczy opowiada, Wałęsa. To są słownictwo, które tutaj jest użyte w ogóle od wczoraj. To, co Państwu czytałem, no po prostu ręce opadają. Powiem Państwu, że to jest jakaś tragedia normalnie. To się normalnie nie da żyć, bo jak to się czyta, to odnosi się wrażenie, że świat się już tak wykręcił, tak się zmienił, że ludzie muszą zaglądać w przestrzeń przy pomocy teleskopu Jamesa Webba, co tam było 13 miliardów lat temu, gdzie zabiera głos prezydent Stanów Zjednoczonych wczoraj i mówi właśnie, żeśmy to zobaczyli. Jedyne, jakie zdjęcia mają się ukazać jeszcze jutro, pojutrze, z teleskopu Jamesa Webba ukazało się pierwsze zdjęcie galaktyk, które zostały sfotografowane właśnie przez ten teleskop, a światło do nas docierało przez 13 miliardów lat.
I to jest zdjęcie galaktyki wszechświata zaraz po wielkim wybuchu. Możecie sobie Państwo zobaczyć to zdjęcie. Człowiek szuka czegoś po prostu, gdzie myśli, że coś znajdzie. Może jest jakiś lepszy świat od tego naszego, w którym coraz trudniej się żyje. Ja zastanawiam się, proszę Państwa, czy ja nie będę musiał troszeczkę ostrzej, głębiej Państwu powiedzieć, co się dzieje teraz w Polsce, ale muszę się do tego przygotować. To nie jest tak po prostu powiedzieć, bo mam bardzo dużo informacji i zastanawiam się cały czas nad tym, jakby to wam powiedzieć. Ale generalnie chodzi o to, żebyście wiedzieli, że ja o tym myślę, tak? Ja to powiem. Jeszcze trzeba mi trochę czasu i może w jakichś krótkich słowach, proszę Państwa, wypowiadanych przez różne osoby, usłyszycie to, co każdy Polak powinien usłyszeć. Proszę Państwa, jeśli chodzi o rynek pracy, zmienia się dynamicznie, a możliwość 4 zamiast 5 dni spędzonych w pracy rozważana już w kolejnych krajach. To nie jest tak, że ktoś sobie coś wymyślił, to już przez długie lata się już ciągnie. Doświadczenia, programy pilotażowe przeprowadzone w Wielkiej Brytanii, Belgii, pokazują Australia chyba tam też. W ogóle jakaś tam firma od lutego pracownicy za tę samą pensję pracują tylko 4 dni w tygodniu i prezes firmy mówi, że osiągają nawet wyższe wyniki, no bo mają ten 3-dniowy weekend. Nie pytajcie mnie, ile godzin pracują, ale powiem wam tak. Mamy 40-godzinny tydzień pracy, tak? Więc 5 razy 8 jest 40. Czyli pracujemy po 8 godzin, 5 dni w tygodniu. Powiem tak, że gdyby, bo ja nie wiem, jakie godziny, w ogóle jakie są szczegóły tego programu, ale gdyby pracowało się 10 godzin dziennie przez 4 dni, to też mamy 40 godzin. Nawet gdyby, hipotetycznie, no to proszę Państwa, powiem, że nie jeden z Państwa chciałby na coś takiego pójść, prawda? 4 dni w tygodniu po 10 godzin i macie piątek, sobotę, niedzielę wolną.
Jakiś pomysł jest. Czy się spodoba? To nie wiem. Czy się będzie pracować 10 godzin przez 4 dni? Tego też nie wiem. Może to być 8. Nie wiem, jak zarobki w tej kwestii będą ustawiane, ale po prostu no, pomysł jest, który cały czas funkcjonuje w przestrzeni. Warto zaznaczyć, że coś takiego jest. Więc powrócę jeszcze na moment, żeby już zakończyć ten temat z panem Lechem Wałęsą, bo osłabił mnie dzisiaj. Czasami tak się mówi, że jak ktoś coś mówi, to nie osłabiaj mnie, nie? Że po prostu ktoś, kto słyszy wypowiadane dane słowa, nie jest w stanie unieść tego psychicznie. I do takiego syndromu nieuniesienia tego psychicznie dzisiaj u mnie doszło, kiedy już usłyszałem Lecha Wałęsę, który o następnej rzeczy powiedział. Już ona nie ma nic wspólnego z Rosją, ale bardziej może z Polakami. Powiedział, że w ogóle skarży się na drożyznę, że jest mu ciężko, że dostaje emerytury tylko między 12 a 13 tysięcy złotych, że to jest za mała emerytura, że co to jest w ogóle za emerytura? Pomimo kilkunastu tysięcy złotych miesięcznej emerytury, ma możliwości dorobienia na wykładach w USA i tam jeździ, nie? Przypomnę Państwu, że 13 tysięcy złotych, no to jest, no przyjmijmy, niech to będzie około 2,5 tysiąca dolarów, no. Bo już dla tych z Państwa tam w Stanach Zjednoczonych, nie wiem, bo tak w głowie policzyłem, policzcie sobie, ile to jest w tych dolarach, bo wydaje mi się, że w Stanach Zjednoczonych emerytura, no 2,5 tysiąca, no to jest już kawałek emerytury. Na warunki polskie może jeszcze więcej, ale facet dorabia sobie na wykładach w Stanach Zjednoczonych, płacą mu dużo pieniędzy za te wykłady, on jeździ po całym świecie. Tu dostanie 10 tysięcy dolarów, tam 20 tysięcy dolarów za wykład. I tak się uzbiera, proszę Państwa, zwrot kosztów podróży, samoloty, hotele, ale on odczuwa drożyznę. Więc Powiedział oficjalnie, że na tych wykładach dorabia około 200 tysięcy złotych rocznie i to mu jakoś pomoże założyć fotowoltaikę na swoim domu, żeby miał fotowoltaikę. A tak to odczuwa drożyznę. Powiedział, że nie jest z gliny i co to jest 12-13 tysięcy złotych emerytury na apetyt byłego prezydenta. Tak zakończył. No, bidula, tak jak tutaj ktoś napisał. Bidula, proszę Państwa. Mamy byłego prezydenta, który bieduje i się żali społeczeństwu polskiemu. Ale powodów do takiego żalu nie ma pani Małgorzata Jacyna-Witt. To są, proszę Państwa, numery. <clears throat> Radna PiSu twierdzi, że jest elitą. Elitą, proszę Państwa, a innym żal pupę ściska, że ona jest elitą. Małgorzata Jacyna-Witt, przewodnicząca klubu Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego, opublikowała w mediach społecznościowych swoje zdjęcie z pola golfowego. No, różni ludzie, politycy różne zdjęcia no, prezentują, tak? Czasami kompromitujące. No ale dajmy na to. I ona zaprezentowała swoje zdjęcie i napisała, że w ogóle w dyskusji z internautami stwierdziła, że jest elitą, a innym żal pupę ściska. Chłopy z Platformy Obywatelskiej haratają pospolitą gałę, a tu z PiSu na najlepszym w Polsce polu golfowym i jednym z trzech najlepszych w Europie. Ja. Elita. Pani Małgosia. Dalej radna stwierdziła, że harata sobie w golfa jak Tiger Woods, Barack Obama, Joe Biden i Ivanka Trump. Wszystkie te postacie polityków oznaczyła w swoim wpisie. Wpis Jacyny Witt skrytykowali internauci, ale ona dalej. Lekko trąciła, mówi, kijem golfowym zwolenników platfusów haratających w gałę i demonstrujących swoje Truchtanie jak wycie, że oni wyją zazdrości. Żeby było jasne, powiedziała, zwolennicy i członkowie PiS biegają, grają w golfa, tenisa, nurkują, jeżdżą na wypasionych rowerach, haratają w gałę. Dotarło? Bo jak nie dotarło, to jeszcze raz mogę to Państwu powiedzieć. Więc, a to ona dodała, radna, w kolejnym wpisie. Żeby było jasne, jeszcze raz Państwu powiem, że członkowie PiSu biegają, grają w golfa i tenisa, nurkują, jeżdżą na wypasionych rowerach, haratają w gałę. Dotarło? No. Porządek musi być. Proszę Państwa, pchły mogą być, ale w szeregu. Umówmy się. Porządek jest najważniejszy. Dziękuję za łapki w górę. Dziękuję za wspieranie mojego kanału. Dziękuję za wypełnienie ankiety. Głosowało ponad 850 osób. Mają Państwo rezultat tej ankiety w tej chwili już na tapczacie. Można sobie zobaczyć pytania, jakie są odpowiedzi. No i cóż, proszę Państwa, idę haratać w gałę. Kłaniam się, pozdrawiam, Milko.